Legenda ta przenosi nas do wieku XIII, kiedy to w średniowiecznym Lwówku Śląskim panował książę Bolesław Rogatka. Nie będzie to jednak opowieść o pierwszym w Polsce turnieju, który właśnie książę Bolesław na terenie Lwówka zorganizował, ale o miłości, której historia przekazywana jest do dziś.
Za czasów księcia Rogatki urząd wójta książęcego piastował Bartłomiej Noga z Gryfowa, którego zwano Tali. Tali na Majdanie Targowym kamienny dom kupców wybudował, który do dnia dzisiejszego zdobi Lwówek Śląski. Także wieżę wysoką domu kupców budować rozpoczął, a i urząd stróża nocnego od ognia w grodzie ustanowił. Stróż co wieczora bez względu na pogodę i porę roku chodził ulicami z latarką oszkloną, w której tliła się łojowa świeczka. Kołatką stukał i o gaszeniu świateł przypominał.
Pierwszym człowiekiem, który urząd stróża nocnego od ognia we Lwówku objął, był Chodek. Ale niepełny rok tylko urząd piastował. Zamarzł której lutowej nocy we wnęce jednego z kupieckich kramów, a latarkę jego i kołatkę przejął Surec. Naśmiewano się z niego, gdy pierwszy raz z kołatką na ulicach się pojawił. Surec, kołatures! Nawet dzieci za nim wołały. Ale gdy już po roku wójt książęcy buty nowe mu dał, dziewuchy oglądały się za nim i wzdychały czasami. Patrząc na jego postawną budowę i masywny krok, nie gardził on nimi. Uśmiechał się i po pośladkach niejedną od czasu do czasu poklepywał.
Ale o żeniaczce rozmawiać z żadną nie chciał.
Aż którejś nocy jesiennej, gdy wiatr hulał zimny nad grodem i gdy zamarzały kałuże wody na ulicach, dostrzegł Surec postać ludzką w załamaniu muru, w pobliżu bramy lubańskiej. Przyświecając sobie latarką, stwierdził, że była to uboga dziewczyna żydowska, otulona dziurawym workiem.
Ktoś ty?
Pura, nie wyganiajcie mnie stąd. Nie mam dokąd iść.
Chaty nie masz? Nie masz miejsca u swoich?
Nie, nie mam.
A dotychczas gdzie sypiałaś?
Nigdzie. Od czasu, gdy ojciec pomarł, sypiałam w Łazarówce u Joanitów.
To dlaczego dziś tam spać nie poszłaś?
Byłam, ale uciekłam. Napastowano mnie.
Joanici?
Jeden z nich, rycerz Hagemar. On mnie chciał zniewolić.
Stróżowi żal było tej małej dziewczyny. Dziecka prawie. Zabiorę cię do zamku.
Do lochu?
Nie, do siebie.
To wyście zamkowy? Kasztelański?
Ojciec mój był kasztelański i mam przy zamku izbę niewielką.
Puszczą mnie tam?
Nie wpuszczą, ale wejdziesz.
Dostała się Pura do wnętrza zamku po sznurze, który spuścił jej Surec z muru przy stajni. Potem w izbie swej na ławie ją ułożył i poszedł, a gdy po nocnej służbie powrócił, spał na klepisku izby pod ścianą, by jej nie zbudzić.
Po południu, gdy przetarł zaspane oczy, zdumiał się ogromnie, spoglądając na swoją małą izdebkę. Była sprzątnięta, ogień płonął na kominie, a nawet klepisko było pozmiatane.
Pura siedziała na ławie, która służyła jej w nocy za łoże, i czesała czarne włosy jego grzebieniem.
Była umyta i wyglądała ładnie, ze swymi lśniącymi od wilgoci czarnymi, rozpuszczonymi włosami.
Pura, szepnął cicho z zachwytem, patrząc na nią. Ładna jesteś.
Nie odpowiedziała nic na jego słowa, ale uśmiechnęła się.
Ładna jesteś, Puro.
Rycerz Hagemar też tak gadał jak i wy, a potem zniewolić mnie chciał. Odzież na mnie nawet rozerwał.
Nie, Puro, ja nie zrobię tego. Zapewnił, aby ją uspokoić. Odejdziesz, gdy zechcesz. Napastować cię nie będę. Zjedli potem oboje skromny posiłek, a później Surec sięgnął do stojącej za kominem malowanej skrzyni i wyjął jakąś kobiecą odzież, pozostałą po nieboszczce żonie. Tu kieckę masz ciepłą, a tu kabat. Śnieg spadnie lada dzień, nie będzie ci zimno.
Stała przez chwilę bez słowa, jakby przestraszona, i patrzyła na niego niedowierzająco. Nie śmiała wyciągnąć dłoni po podane przedmioty, bo wydawało się jej niemożliwym, aby ktoś bez najmniejszej przyczyny coś jej dawał.
Darujecie mi to, panie?
Ano, mnie to niepotrzebne. Ładne kilka roków już tu leży. Weź i noś na zdrowie.
Zaśmiały się jej oczy i zabłysły dziwnie, jakby od łez.
Tego wieczoru nie chciało się jakoś Surecowi wychodzić na conocny obchód grodu. Jakoś miło było mu siedzieć w izbie z tą czarnowłosą dziewką i słuchać, co o sobie opowiadała. Ona też nie chciała opuszczać tego zacisnego miejsca, gdzie przy ciepłym kominie mogła spędzać z Surecem całe dnie. Był dla niej dobry. To było powodem tego, że Pura myślała o nim bez przerwy i że któregoś wiosennego popołudnia wyznała mu swe uczucia.
Któregoś dnia wywęszyła wszystko stara chodziczka. Powiedziała o tym innym kobietom.
One swym mężom. A potem wyniosły tę wieść za mury zamkowe do grodu. Jeszcze później jeden z parobków zamkowych zajrzał z dachu stajni do izby Sureca i dostrzegł w niej Purę. Wytłumaczył on wszystkim, że obecność nieochrzczonej Żydówki nad stajnią źle oddziałuje na zwierzęta. Zaczął dobijać się do drzwi izdebki Sureca, domagając się wydania Żydówki, by ukarać ją za czary rzucone na konie zamkowe. Ale zdążył Surec wraz z Purą dostać się po dachu stajni do muru otaczającego zamek i po sznurze opuścili się do grodu. Dostrzeżono jednak ich ucieczkę i cała służba zamkowa pobiegła, by ich ująć.
Surec uciekał z Purą w stronę Majdanu Targowego, a za nim biegło wielu grodzian. Tłum rósł z każdą chwilą i stawał się coraz bardziej groźny. Dopiero teraz uzmysłowił sobie Surec, że nie mają żadnych szans.
Ale Pura dostrzegła rusztowania stojące przy budowanej obok domu kupców wieży.
Ponieważ do owych rusztowań było tylko kilka kroków, szybko zaczął się wspinać po stojącej tam drabinie.
Gdy stanął nad gromadą krzyczących i grożących kułakami ludzi, dostrzegł na drabinie Purę. Pomógł jej wdrapać się na pomost rusztowania.
Ktoś z tłumu cisnął w jej stronę kamieniem. Nie czekał dłużej. Przez otwór okna nad pomostem rusztowania dostał się do wnętrza wieży i zaraz zaczął wspinać się w górę.
A za nim Pura.
Nad trzecią kondygnacją wieży było tylko niebo.
Pura dostrzegła, że znajduje się wyżej niż dach domu kupców i widać stąd było prawie cały majdan targowy. Dostrzegła także słońce chylące się ku zachodowi.
Zobaczyła też ludzi pod wieżą stojących, a pośród nich rycerza Hagemara. Widziała, jak rycerz ten wskazał ją ręką i coś powiedział, a na jego słowa kilku mężczyzn rzuciło się ku drabinie rusztowania wieży.
Żywą! Tylko za żywą płacę!
Nie dostaną mnie żywą! Nie chcę, żeby rycerz Hagemar mnie dostał żywą.
Ja też nie dam się im po dobrowoli, ale droga jest tylko jedna. Tam,
Pojęła te słowa i nie czekała dłużej. Ujęła letko jego dłoń i pociągnęła w stronę krawędzi muru.
Poszedł za nią jak lunatyk, nie wiedząc, co czyni. Moment później stojący na majdanie ludzie dostrzegli, jak Pura z Surecem spadli na kamienie pod wieżą.
Taki epilog miała wielka miłość grodzkiego stróża i młodej Żydówki. Opowiadano o niej wiele lat po zakończeniu budowy wieży.
Historia ich miłości była żywa. Gdy dom kupców po wielu przeróbkach i rozbudowie stał się radnicą grodzką oraz siedzibą ławy sądowej.
Dla upamiętnienia tej wielkiej miłości umieszczono na ścianie obszernej sieni tego gmachu kamienną rzeźbę przedstawiającą Sureca i Purę trzymających się za ręce w ostatnich sekundach życia.
W rzeczywistości rzeźba ta przedstawia inną parę, ale to zupełnie inna historia.